Witam was wszystkich serdecznie, z tej strony Drakei i powracamy do mojego zagrajmy z gry Risen dwa. I generalnie mm, ja obczaiłem co chciałem, to co mówiłem w poprzednim odcinku. Nic generalnie nie osiągnąłem, tylko stworzyłem sobie to drugie berło, tak jakby mi się kiedyś przydało, aczkolwiek stwierdziłem, yy, sprawdzając na paru przykładach, iż i tak mam za mało voodoo, żeby go używać. Jej. Czy coś. Dobra, i myślę, że możemy udać się dalej. I teraz ja będę chciał sprawdzić questy. Zacznijmy od tego. E, przebiegły kapitan, duch Stalowobrodego, nie potrafiłbym, e, nie potrafił mi powiedzieć, gdzie ukrył e, o, e, artefakt. Okej, możemy iść na tą całą wyspę umarłych i zagadać sobie z, e, z Stalowobrodym. Ewentualnie uderzyć na kalderę i kontynuować tak jakby fabułę.
Takie.
Mm, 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 jednak jest jeszcze e, Antigua, czyli dom wszystkich piratów na południowych morzach. I tego miejsca jestem najbardziej ciekawy, bo wydaje mi się, że może być śmiesznie, bo tutaj nas fabuła nie prowadzi i może tutaj znajdziemy jakiś dodatkowy wątek, tak więc wejdźmy tutaj i zobaczmy, co nam gra tutaj zaoferuje. Generalnie ten odpływający statek to gra może sobie wsadzić, po prostu za każdym razem dokładnie ta sama animacja, tylko w innym tle, co jest bzdurą. I zobaczymy, odkryjmy nowe tereny i w ogóle. Okej, dobra, i jesteśmy teraz gdzie? Na dobro. Znaczy, dobra, wiemy gdzie jesteśmy, ale co możemy tutaj zdziałać?
Antigua, kryjówka piratów.
Owszem.
Nie jesteś piratem, jeśli tu nie byłeś i przeżyłeś.
A myślałem, że jedyne, czego potrzebuję, to przepaska na oko.
Teraz poczekamy, aż ten wrak zostanie naprawiony.
Co jest nie tak z moim statkiem?
Czy ty widziałeś swój statek? Nie ma jedzenia, nie ma picia, nie ma możliwości obrony. Hm, szczegóły.
Nie powinno być problemu.
Nie, zakładając, że nie sprowadzasz żadnych kłopotów.
Czego więc potrzebujemy?
Wody, jedzenia, armat, prochu.
To wszystko?
Może jakieś czyste ubrania?
Okej, dobra. Czyli musimy odpicować nasz statek. Ktoś coś mi powie? Nie wydaje mi się. No dobra. Rozejrzyjmy się po tym uroczym, a jakże miejscu.
Hej, to twój okręt?
Rick. Ano.
A kto pyta?
Ja, Rick. Pracuję w tutejszym magazynie. Wskaż tylko towar, a załaduję go albo wyładuję. Naprawdę jesteś kapitanem? W tym wieku? Chciałbym być taki jak ty.
Role model, co?
Jakie macie wyposażenie statku?
Jakie macie wyposażenie statków?
Powiedz, czego szukasz? Beczek prochu, drewna i gwoździ, skrzynek z narzędziami, wszystkiego.
Dobrze wiedzieć.
Mm, no dobra.
Najpierw potrzebuję beczek prochu.
Przykro mi, nie da rady.
No, super, wow.
To nie najlepszy czas, jeśli wiesz, o czym mówię.
No nie.
Żartujesz? Najpierw robisz listę zapasów, a teraz...
Rozkaz admirała. Żadnego handlu, przynajmniej póki Slane tu jest. Nikt nie może robić zapasów, które mogą dotrzeć do Slane'a.
E, Okej, a więc ten statek należy do Slane'a.
Ten statek należy do Slane'a?
Tak jest. Rozmawia z admirałem w domu kapitana.
O, okej.
Dom kapitana?
W dół aleją za tawerną. Najwyższy budynek w mieście. Nie przegapisz.
Okay. Nie znasz moich możliwości.
Masz tu sporo obowiązków.
Tak, ale nie tyle co ty. Własny statek i załoga. Masz szczęście.
No, trzy osoby, wow.
Jesteś piratem, wszystkie panienki i skarby są twoje.
Są dobre chwile.
Dokładnie.
Admirał. Dość niecodzienne miano jak na pirata.
Szczerze mówiąc, chyba sam je sobie nadał. Trzeba przyznać, że pasuje. To on jest tu szefem. Najczęściej można go spotkać w domu kapitana.
Okej.
Daj spokój, tylko parę beczek prochu.
Przykro mi. Nic z tego. Miałbym postąpić wbrew rozkazom admirała? Nic z tego. Jeśli tak zrobię, skończę jako worek treningowy.
To nie jest dobra opcja.
To
Dobra, okej.
jesteś zadowolony ze swojej pracy?
Nie, ale nie stać mnie, by zajmować się tym, co naprawdę lubię.
Przyjmujmy do, do załogi może.
W takim miejscu raczej łatwo o pieniądze.
Tak, ponoć na Antigui znajduje się wiele ukrytych skarbów.
O! Teraz mówimy w moim języku.
Gdybym tak znalazł choć jeden, byłbym ustawiony do końca życia.
Rozejrzę się, może się czegoś dowiem.
Naprawdę? Byłoby świetnie. Postaram ci się zrewanżować.
Gościu, masz takie same spodnie jak ja.
Jeszcze na nic się nie zgodziłem.
Daj spokój. Chyba nie złamiesz kodeksu, co?
Ach, znowu ten kodeks.
Kodeks.
Kodeks piratów. To umowa to umowa. I takie tam.
A, no dobra, kojarzę, no.
To pomysł admirała. Spisał te zasady w Wielkiej Księdze, w domu kapitana.
Czy w tym miejscu wszystko jest w domu kapitana?
Umowa stoi. Postaram się znaleźć skarb.
Świetnie. Będę na ciebie czekał. Będę w magazynie, jeśli będziesz mnie szukał.
Gość ma takie same spodnie jak ja, nie mogłem mu odmówić, wybaczcie. Okej, sądząc po tym barwnym oświetleniu, pewnie to tawerna, co?
Jest i święty Piotr, znaczy się bramkarz.
Łaź do środka. To nie wieczór dla pedziów, ale musimy prowadzić nasz biznes.
E. Co? Ale masz, ale masz duże miejsce, ty brutalu, a kurde. Czekajcie, ile mamy mocy piractwa, znaczy złodziejstwa? pięćdziesiąt. Fajnie, że w poprzednim odcinku pozbyłem się eliksirów zwiększających moc złodziejstwa, prawda? To jest takie zawsze, wiecie, fajna sprawa. Kuloodporny, muszkiety. To mi się kurwa nie przyda. Opchnę to komuś później. Eee, czarna magia. No dokładnie, opchnąłem wszystkie kurwa eliksiry. Ale spoko. O, czekajcie, czekajcie, czekajcie. Co ja tutaj mam? Coś widziałem. O.
Niczego nie ma tu dla... Nic do zabrania.
Powaga, ani jednego, dajcie spokój.
Gdyby to była tawerna dla pedałów, kręciłbyś się przy wejściu służbowym.
Co? Czy wyglądam na kogoś, z kim można zadzierać?
Huh.
Na pewno mógłbyś mi co nieco opowiedzieć o pojedynkach.
Jasne, tylko zapłać.
Okej, dobra, czyli on tutaj...
Pokaż.
Ja...
Aha, dobra, czy on jest nauczycielem po prostu wytrzymałości, jasne.
Czy piraci często sprawiają ci kłopoty?
Głównie ci pijani.
Okej.
Twoim zadaniem jest ich wyrzucać?
Tylko kiedy działają mi na nerwy.
Czyli tak.
I tylko dlatego ich wyrzucasz?
Raczej tak.
A co działa ci na nerwy?
Dupki zadające mi upierdliwe pytania.
No, to jest najgorsze, nienawidzę takich osób dosłownie.
Czyli?
Jak to chili? Nie denerwuj mnie, koleś, bo źle skończysz.
Często się wkurzasz?
Jeszcze jedno głupie pytanie i dostaniesz w twarz.
To kiep.
No kurde, znowu zastraszanie ma. Wybaczcie.
Wybacz, chciałem tylko wysłuchać kilku pirackich historii.
Spytaj Maka z zachodniej plaży. Może ciągnąć pirackie historie do usranej śmierci.
No dobra. Okej, to wchodzę. Na szczęście wstęp jest darmowy.
Słyszałeś o utopcach?
Nie.
Stworzyła je podobno ta diablica Mara.
Co mówiłeś, pijowce?
Cii. Wód?
Nie, ty przygłupie, utopce!
Skąd pochodzą?
Mara łapie dupków takich jak ty i ja i zmienia ich.
Morgan.
Nie wierzę w połowę opowieści o Marze.
Widziałem ją na własne oczy, kolego.
A powinieneś.
Swoją drogą jesteś bratem bliźniakiem gościa spod bramy?
Czołem.
My nie czołem, kapitanie.
Jak rum?
Dobry. Towary Spencera są najlepsze.
Jesteś marynarzem?
Sternikiem. Duże statki, małe statki, do wyboru do koloru. Na wszystkich pływałem. Szukasz sternika?
Może.
Wybacz, jednego już mam.
Mam?
Jest dobry?
E.
Jak dotąd zawsze udawało nam się dotrzeć tam, gdzie chcieliśmy.
Jestem dobrym sternikiem. Nie zawiódłbym cię.
Dzięki, ale zostanę przy tym, którego mam.
Nie możesz mnie winić za to, że znów chciałbym poczuć wiatr na twarzy.
Tak cię to bawi?
Więc kapitanowie piratów.
Nie bez Stalowobrodego.
A więc wracasz ze swojego pierwszego wypadu. Pewnie nie mogłeś się doczekać, by znów coś splądrować.
A, masz taką samą uświnioną kamizelkę jak ja.
Uwierz mi, sporo w swoim życiu splądrowałem.
Więc mówisz, że...
Chciałbym go poznać?
I zdołał uciec? Robi wrażenie.
E. Wód?
Taki jest kapitan Slane.
O czym? E.
Na przykład mój kapitan. To prawdziwy kapitan. Zawsze pierwszy staje do walki, aby jako pierwszy zetrzeć krew z ostrza. Jest też hojny, zawsze uczciwie dzieli się łupem.
My nawet nie mamy, nie mamy łupów.
Teraz jeszcze nie...
Serio?
Mówisz o kapitanie Slane'ie?
Oczywiście, a o kim miałbym mówić? To sprytny facet, najsprytniejszy na całych morzach południowych. Nie mogę się doczekać powrotu na ocean. Pełno bogatych łupów czekających na zdobycie.
Jak dla mnie może być.
Okej.
Trudno było zaciągnąć się do załogi Slane'a?
Ha! To ciekawa historia.
Pewnie opowiesz, co?
Zanim zostałem piratem, byłem złodziejem. Ukradłem szlachetny kamień, który wcześniej upatrzył sobie kapitan.
I poszliście na układ. Kamień w zamian za miejsce w jego załodze?
Sprytnie, co? Zdobywanie wszystkiego siłą nie zawsze jest najlepszym sposobem.
A no tak. Rzeczywiście dobrze na tym wyszedłeś.
Wiadomo.
O Jezu, dziewięćdziesiąt pięć muszę mieć aż, come on.
Kapitan Slane ma dobre łupy?
Wybacz, nie powinienem o tym rozmawiać, ale... Wziął sobie tylko ten cholerny nóż ofiarny.
Hmm.
Wiesz, gdzie jest sztylet?
Tego ci nie powiem. Za kogo ty mnie, kurwa, masz? Za skończonego idiotę? Próbuj dalej, kolego.
No.
Widziałeś w ogóle ten sztylet?
Co z tobą? Mieszasz mi w głowie tymi pytaniami. Idź, podenerwuj Alvareza, on powie ci o sztylecie.
Dobra, spoko.
Co Alvarez ma wspólnego ze sztyletem?
Dawno temu on i kapitan zawarli umowę. Alvarez zapewnił mu zapasy w zamian za obietnicę odzyskania sztyletu. Teraz nie uwierzy, że kapitan nie ma już sztyletu.
A ma?
Oczywiście, że nie. Kapitan dotrzymuje słowa.
Czyli kapitan nie ma sztyletu.
Uczciwy pirat. To rzadkość.
No dobra, okej. Okraść go nie ukradnę. Za, wys- za wysokie progi na moje nogi. Eee, Spencer.
On był najlepszy.
Tutaj nikt więcej mi nic nie powie.
Eee, to nowy kapitan.
Yeah.
Witajcie pod kotłem Wiedźmy, w najlepszym lokalu basenu Mórz Południowych. Pierwszy drink na koszt firmy. Co podać?
W D. Whisky.
To może szklankę whisky.
Eee, przykro mi, kapitanie, nie mamy whisky.
Rum.
Poproszę rum.
Eee, rum jest teraz dość drogi, wybierz coś innego.
Kurwa. What the fuck?
W takim razie wezmę grog.
Wybacz, kapitanie. Miastowy pijak wylał wczoraj resztki grogu na ścianę.
Próbujesz zrobić ze mnie turnia?
Nie, po prostu nie mieliśmy dostaw, odkąd nęka nas ten potwór. Miałem nadzieję, że weźmiesz piwo.
Jaki potwór?
Jak mówiłem, na koszt firmy.
Jej, dzięki. Handluj.
Co ma...
Dobra. O, krwawa Mary. Spoko. Nic ciekawego.
Nauczysz mnie czegoś innego niż dowcipy?
Jasne. Powiedz tylko kiedy.
A czego mnie nauczysz tak w ogóle?
Czy...
Co chcesz?
Mm. A, super. Też wytrzymałość. Chcę być... A, i zastraszanie, jasne. Wytrzymałość, kuloodporność i zastraszanie. Spoczy.
Spokojnie dziś, prawda?
O, zaraz się wypełni. Chyba.
E, co się wypełni?
Chyba?
Kiedyś pod kotłem było centrum rozrywki. Ostatnio klientów jest coraz mniej. Krakeny i cała reszta zniszczyła mój biznes. Przestań, Spence. Głowa do góry, stary. Póki nie zaczniesz do siebie gadać, jest nieźle.
Słucham?
Co? <laughs>
Słucham? Mówiłeś coś?
Eee, skąd bierzesz rum?
Skąd bierzesz swój rum?
Przysięgnij, że nikomu nie powiesz.
Jestem piratem.
Przyrzekam.
Dobrze. Jakieś pięć mil stąd wśród wzgórz jest jaskinia. A w jaskini jest magiczna fontanna rumowa.
Dobra, spadaj stąd.
Wyluzuj. Zwykle handluję z Berbeluchem na Takarigui. Ale niewiele statków pływa teraz między wyspami. Dlatego wciąż jest mi winny ładunek. Zaraz. Masz swój własny statek, tak? Powiem ci coś.
Tak.
Przewieź mi ten ładunek, a ja dam ci tysiąc sztuk złota.
O, dobra, jasne.
Przywiozę ci rum z Takarigui.
Świetnie. Powiedz Berbeluchowi, że ja cię wysłałem.
Spocznij. Jak, po, jak popłyniemy, to się to ogarnie. No dawaj, żartowniś z ciebie.
Żartowniś z ciebie.
Lubisz żarty? Chcesz posłuchać?
No dobra.
No dobra.
Dobrze. Przychodzi kościotrup do baru i mówi.
Johohoho.
Poproszę rum i ścierkę.
Po prostu mnie rozwala. <laughs>
No dawaj.
Dlaczego chińscy piraci są żółci? Tak to jest, jak się leje na nawietrzną. <laughs> Jeszcze jeden?
Nie wystarczy.
Co to jest? Zarośnięte, spocone i lata między majtkami?
Bosman, już to słyszałem.
Nawet tego nie skomentuję. Czy ja mogę wejść na górę? Czy to będzie jakiś problem?
To załatwione.
Mogę najwidoczniej. Są drzwi, które prowadzą na zewnątrz.
Co masz na myśli?
A góra? Wiecie, bądź co bądź jesteśmy piratem z...
Mamy przesrane.
piratem złodziejem, więc...
Potrzebuję właściwego klucza.
E, najpierw kradniemy, potem pytamy.
Masz rację.
O, proszę! Panienka!
Witaj, przystojniaku. Szukasz czegoś?
Ciebie!
Może?
Mów, mów.
E, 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 zawsze zapominam języka w gębie. E, nauczysz mnie czegoś?
Nauczysz mnie czegoś?
Nie chciałbyś uczyć się tego, co umiem najlepiej, ale nauczę cię sztuki perswazji.
Okej, dobra, czyli perswazja.
A co?
E, przekon... A, czy po prostu złotousty, jasne.
Gdzie znajdę zapasy na Antigui?
Szukasz handlarzy? Admirał Alvarez zakazał handlu formalnie.
Formalnie?
Nie może zakazać całego biznesu. Znajdziesz praktycznie wszystko, czego chcesz, ale musisz wiedzieć, gdzie szukać.
A gdzie szukać?
Co tylko cię podnieca, przystojniaku?
E, e, karły?
Co robisz przez cały dzień?
Cały dzień? Niewiele. Ciekawsze jest to, co robię przez całą noc.
Naprawdę?
Nie sypiam w nocy. Pytanie brzmi, czy ty też, przystojniaczku?
No, koszmary te sprawy, nie?
Ten handlarz. A co z jedzeniem?
Większość rzeczy znajdziesz w dziczy.
A, upolujesz i bierzesz.
Spytaj Billa, on zna ten teren. Znajdziesz go przy bramie na tyłach miasta.
No spoko.
U kogo mogę kupić broń?
Jeśli to nie pistolet w twojej kieszeni, to spróbuj u Henry'ego, rusznikarza. Jak potrzebujesz czegoś większego, to u Wilsona, kowala.
Nie potrzebuję już niczego większego, dzięki.
Gdzie tu można omówić interesy? Normalne interesy, rzecz jasna.
U mnie nie ma nic za darmo.
W to nie wątpię.
Mój czas kosztuje pięćdziesiąt sztuk złota.
Hmm.
Ej, serio, ile ja mam te, tego jebanego złotoustego?
To...
No dobra.
Nie mam tyle złota.
O, nie mam nawet pięćdziesięciu sztuk złota, jestem biedny jak dupa dosłownie. Wytyfy. Złotousty, złotousty. czterdzieści siedem, serio, co to jest w ogóle za wynik czterdzieści siedem? Nie mam niczego, co podnosi złotoustność, to ja mam spodnie, fajnie. To ja mam jakiś kolczyk, czy inne pierdolstwo. Krew, regeneracja, muszkiety, zastraszanie, czarna magia. A, wszystko tylko kurwa. Oczywiście tak, to, to teraz ten eliksir, który sprzedałem, przydałby się, ale chuj tam, dobra, nieważne. To jest mapa. Ja ją chcę. Oczywiście nie mogę jej podnieść. O! Wezmę, jeśli pozwolisz. Skrzynię też wezmę, jeśli pozwolisz oczywiście. Pyk, proszę bardzo. Mistrzu, tak mi mówcie. O, stary miecz i nefryt, wow. Hajsy, hajsy, hajsy. Dobra, hajs się zgadza, możemy lecieć dalej. Jeszcze podjedzie ci jabłuszko. Bum. Okej, dobra. I o, więcej hajsów. Leżało na podłodze. Jest niczyje.
Potrzebuję właściwego klucza.
Klucze ewentualnie przez tę, przez tą małą szparkę w drzwiach weszłaby małpka na przykład. Może.
Tak cię to bawi?
Dobra, won mi stąd. Hmm, czym możemy się teraz zająć?
Minęło dużo czasu od ostatniego napadu.
Piraci.
Nie ma nic lepszego od powrotu z akcji.
Scarlett.
Kieszenie pełne złota.
Jest Ricky.
Tragarz, tragarzu.
Zostaw ich!
Zostaw mi! Wypierdalaj, wiadomo. Pirat. To ja mam chyba wyjście z miasta, tak. I z miasta póki co może nie chcę wychodzić. A nie, jeszcze jest, jest coś do zwiedzenia. Właśnie to mi to było za małe jak na centrum piractwa w tej grze. Okej, spoko. Kurde. Dobra, czyli tak, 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 jasne, dobra. Easy peasy. Kolczyk, proszę bardzo. Broń kująca, niech będzie. Patrzcie, ile skrzyń, co się dzieje, szaleństwo. Pyk, a, super, pyk, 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 pyk i pyk, okej, dobra. Łatwizna. Klinga przywołacza dusz? To mi wygląda jakieś poważne ostrze. Nowa misja, przywołacz dusz. O, o co chodzi? Broń. Zadałem klinga miecza o nazwie przywołacz dusz. Jeśli znajdę rękojeść, być może uda mi się go przekuć. Jeszcze będę musiał umieć się, naumieć się przekuwać, to jest jeszcze istotna sprawa. Do dom, do dom, co to jest? Samorodek. Hajsy. Nie to, tylko... <laughs> Randomowe łóżko pośrodku magazynu, to jest w ogóle wytyfy z projektami w tej grze. Okej, nic tutaj nie ma. A szkoda. Przez dechy się raczej nie przebije. Interakcja ze światem w tej grze wynosi mniej więcej zero, tak więc przez nic się nie przebije, niestety.
Cieszę się, jak Slane wypłynie w morze.
Pirat.
Najpierw nic dobrego z Takarigui, a teraz nie możemy nawet iść do własnych kupców.
Henry. To jest zapewne ten cały dom kapitana.
Nawet ten stary głupiec Wilson nie przedrze się przez embargo.
Słyszałeś, że założył
Okej, wezmę to gówno. A, i to jesteśmy z tyłu karczmy, karczmy, tak? Na to wychodzi. I tu mamy pana Kowala.
To mnóstwo pracy.
Wilson.
Masz rację, brachu. Masz jakąś ważną sprawę?
Witaj, Xardasie.
Jeśli nie, to spływaj, bo jestem zajęty.
Ja zawsze mam sprawę.
Niezłe.
Owszem, łapy przy sobie.
O, podpierdala armatę.
Nic nie sprzedaję, dopóki nie zostanie zdjęte embargo na handel.
Eee...
Muszę dobić targu gdzie indziej.
Nie pozwalaj sobie! Kto inny, kurwa, sprzedaje armaty na Antiqui? Jesteś nowym kapitanem, tak?
Tak, to ja.
Chyba naprawdę wywarłem spore wrażenie.
Owszem, twoje imię jest na ustach wszystkich, chłopcze.
Naprawdę? A co o mnie mówią?
Jakie, jakie to imię w sumie?
Wszyscy obstawiają, że nie przetrwasz dwóch minut.
Bo jestem za młody na kapitana?
Nie, bo jesteś jakimś nieznanym wypierdkiem, który załazi ludziom za skórę.
Komu ja ostatnio zaszedłem za skórę?
Bez urazy.
O, spoko. Dzięki.
Co robisz dla zabawy, Wilson?
Co masz na myśli?
Każdy ma jakieś zainteresowania.
To dziwny temat.
Nie ja. Ja troszczę się tylko o... Nieważne. Zresztą ona i tak na mnie nie spojrzy.
O!
Ona? No, mów.
O!
Nie twój cholerny interes.
Mmm, dalej, dalej.
Jesteś jak ta cicha woda, co brzegi rwie, nie?
O, no, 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 no. Czysty luksus, o.
Co mam zrobić, żebyś mi coś sprzedał?
Ja nic nie sprzedaję. Jeśli naprawdę chcesz coś z tym zrobić, spraw, żeby Alvarez i Slane dali sobie buzi na zgodę.
O Jezu Chryste.
Wtedy zniosą embargo. Każdy mógłby robić coś bardziej pożytecznego, niż czekać, aż ci dwaj wyjaśnią sobie nieporozumienia.
Dobrze, wygrałeś. Ile?
Tu nie chodzi o złoto. To kwestia zasad.
Twoje zasady są dla ciebie ważniejsze niż złoto?
Tego nie powiedziałem, chłopcze.
I mądrze.
Ale będę w czarnej dupie, jeżeli wpadnę w ręce admirała za kilka cholernych monet. Musisz wymyślić coś lepszego.
No dobra.
Podejrzewam, że z admirałem lepiej nie zadzierać.
Swego czasu był z niego doskonały kapitan.
Naprawdę?
Ta, nie tylko jego przyjaciele tak mówili. Wrogowie również. Niewielu kapitanów może się tym poszczycić. Lepiej traktuj go z szacunkiem.
Kurde, szkoda, że... Bo chciałem kupić nową zbroję w końcu, bo to jest chujowa.
Dobrze go znasz?
Wiem, że nie należy wchodzić mu w drogę. Nie jest już pierwszej młodości, choć nadal bywa groźny. Ale dość już tej paplaniny. Nie będę walczył z admirałem dla kogoś takiego jak ty, chłopcze.
Bu.
Może jakoś się dogadamy.
Już ci mówił. A teraz o...
Ja się odwracać do mnie się.
Nie pozbędziesz się mnie tak prosto. Nie wyjdę stąd, dopóki mi nie sprzedasz tych armat.
Nie masz niczego, czego bym chciał.
A mój kapelusz?
Nie przyłaź tu więcej, chyba że znajdziesz coś, co ma jakąś wartość.
Coś, co ma jakąś wartość. No dobra. Gość ewidentnie zarywa do jakiej, jakiejś panienki. A jako że do tej pory jedyną panienką, którą spotkaliśmy na tej wyspie jest Scarlett, to no cóż.
Dziwki na nabrzeżu.
Ha! Co wiesz o Wilsonie? Eee.
Co myślisz o Wilsonie?
O Wilsonie? Hm, nie mój typ, skarbie.
No co masz na myśli?
Z kimś mnie pomyliłeś. Porozmawiaj z Grace w domu kapitana.
Dobrze.
Okej, czyli ma... Czy mam tutaj aż dwie kobiety, tak?
Dziwki na nabrzeżu witające cię z powrotem.
Co?
I wystarczająco złota na beczki pełne rumu.
Tak, tak, wiadomo. Dobra, okej. Pozwiedzaliśmy sobie troszeczkę. W kolejnym odcinku będziemy kontynuować to zwiedzanie. O, mam tutaj skrzynię. I take it. Lufa pistoletu. Spoko, wezmę. Eee, dobra, okej, tak jak mówiłem, tutaj sobie zakończymy. Mam nadzieję, że się podobało. Dzięki za uwagę i do zobaczenia w kolejnych odcinkach Risena dwa na moim kanale. Nareczka.